There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out.
Cześć, siemano, witam moi drodzy, z tej strony Oteletyk, to jest gra Amnesia The Dark Descent, jest to mój drugi odcinek. Na samym początku chciałem powiedzieć, że bardzo miło było czytać wasze komentarze a propos pierwszego odcinka z Amnezji. Mówiliście, że świetny pomysł, super i chcielibyście więcej, to co myślę, kurczę, dzisiaj nagram. Miałem trochę przerwy, bo po prostu musiałem ogarnąć kilka spraw, no ale teraz jestem. No i zapraszam. <laughs> Drugi odcinek Amnezja, lecimy. Dobra. Yeah, continue, yeah, please. Yes, yes, of course. Dobra, lecimy, lecimy. Woo! Dobra, gacie na zmianę, o, dobra, gacie na zmianę są. Jakby co, <laughs> hehe, wszystko na miejscu. <laughs> No i zaczynamy w tym samym miejscu, czyli tutaj jak przeczytaliśmy ten świstek papieru, na którym jakaś tajemnicza osoba właśnie, no, mam kilka jakby takich sprzeczeń, bo teraz się sam zastanawiam, czy tą osobą był Daniel piszący sam do siebie, czy nie wiem, bo ostatnio czytałem na niektórych forach, że podobno tak jest, że to jest właśnie taka amnezja, że on już to niby przeszedł i na nowo jakby chce tą zagadkę rozwikłać, ale cały czas traci przy tym pamięć i nie wiadomo, co się dzieje. Możliwe, że to Daniel, możliwe, że nie, ale wiemy jedno, że jest jakaś osoba w tym zamku, która jest jakby takim głównym manipulatorem, którego trzeba dorwać, zabić, wymordować. I no. <laughs> Jak chcecie się dowiedzieć dokładnie, to zapraszam do mojego zeszłego odcinka. No a teraz dobra, szukajmy czegoś, co teraz właśnie by zrobić, bo nie wiem. Skrzynia! Hu! Move. Dobra. Miotła, miotła, miotło, miotło, chodź, chodź ze mną. Spalę cię. Nie, tylko otworzę drzwiczki, włożę cię tu. Hehe. A idź sobie, nie chcę cię. Nie, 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 nie. Dobra. Oj, dobra. Skok, jump. Kurczę, nie możemy odpalić latarni. A przecież wzięliśmy w zeszłym odcinku olej. Cholera. Dobra, coś tu musi być. Coś co nas, nie wiem, naprowadzi. Hehe. Dobra. Nie, nie, nie. Nie. O, o, o! Hold down left mouse and... A, dobra. A, w dół. Przepraszam. Wow, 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 wow. Już myślałem, że tu wyskoczy jakiś kurczę. Trochę sobie podgłośnię, żeby w razie czego... Wow! Dobra, ja chcę wejść tu. Aaaa!
Wow, dobra, dobra. Ciekawe, czy teraz jakiś potwór nam wyskoczy, bo już trochę minęło od czasu, kiedy zaczynamy grę. Powinno już coś chyba być. Zawsze jak jest taka dramaturgia, to ja zawsze czuję, że coś wyskoczy, no ale... To run, hold down. Wow, już tam mówię, żeby trzyma, że jak się biegnie i w ogóle, to może mieć coś wspólnego z potworem. Dobra. Wow! Krew!
Alexander, is it inside the castle?
Wow.
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
Wow.
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of bread and bird.
Dobre, dobre, fajne. To jest jakby Daniel sobie przypominał... Nie, jak on przypomina sobie taką historię pomiędzy nim, tak mam nadzieję, a jakąś drugą osobą, taki dialog, w którym to mówi, czy wziął ze sobą olej, że do lampy <laughs> naftowej, żeby, nie wiem, jakoś przezwyciężyć te mroki, a tutaj Fabric Aquateria. Oj, co to jest? Ciekawi mnie to, ale nie, najpierw zobaczmy, co jest tutaj jeszcze, bo tu jest dość szerokie pomieszczenie, tu jest krew, to nie wiem, może nas naprowadzić na to, że zaraz coś się niemiłego wydarzy, albo już się wydarzyło. Wow! Kobieto! Jakaś kobieta mnie wołała. Nie jestem samotny. Iść tutaj czy nie iść? Nie, lepiej nie. <laughs> Ja tam nie idę. Ja jestem Daniel, ja nie muszę. Ja chcę tu. Ciekawe, co tu jest. Wow! It's tough complaint, it can be too. A dobra, że jest klejące i dosyć mocno się trzyma. Nie można tego, nie wiem, ręką jakoś przezwyciężyć. Trzeba wziąć jakieś narzędzie i to zniszczyć. O Jezu, o Jezu. I słyszałem normalnie wrzask kobiety tam w dole. Ciekawe, ciekawe, co tam się dzieje. No, <laughs> zawalone kamieniami, jakoś to mnie nie dziwi. Dobra, dobra. Tutaj schody poszły. Dobra. A co tu jest? Co tu jest?
Mogę to... Nie, to jest przybite tymi takimi gwoźdźmi. Mogę... It won't budge. No, widać, nie ruszymy tego za cholerę. Dobra, wejdźmy tu. Archives. Jakieś archiwa, jakieś, nie wiem, tutaj... Jakieś flaszki pewnie z potionami. <laughs> Dobra. He fell to the kitchen. Ło, panie. To mi już się nie podoba. Co? Nie, nie, nie. Wow. Aha, dobra, to jest lampa. Słyszę takie buczenie. O, kartka. Przeczytajmy.
16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow I shall...
Dobra, rozumiem. To jest historia jakiegoś badacza. Opowiada jakąś historię o profesorze. Jakoś tam, nie wiem, jak jakiś podróżnik po prostu. To taką, jakby nas naprowadzić na coś, ale nie mam zbytnio, kurde, <laughs> ochoty na czytanie takiej rzeczy. Dobra. Ła! Drzwi i drzwi! Ło! <laughs> No ja chcę lampę naftową, ja chcę... Co ja robię? A dobra. Jakoś tak dziwnie mi ekran się... To może coś oznaczyć, to może coś tu... Make some noise, bitch! Throw this thing! Catalogus. O cholera, słyszę dźwięki. Uchylone drzwi, to źle zawsze wróży. To źle zawsze, to zawsze źle wróży.
17th of May, today, the crew... I was...
Nie, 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 na takie rzeczy nie mamy czasu, to jest za długie po prostu. Z chęcią bym przeczytał, ale po prostu... <laughs> Dwa razy po prostu pod rząd. Nie ma czasu, no.
O, super. Trzeba takie rzeczy sprawdzać, bo tu może być naprawdę coś ciekawego, coś, nie wiem, co nam się przyda później. Ładnie świecisz. Wow! Jezu! <laughs> Jezu! Ładnie świecisz! O Boże! Co tu się odwala? Co to było w ogóle? Open. Co tu się dzieje? Tu wybuchło jakiś... Jezu, nie. I dlaczego mi ekran tak schodzi dziwnie? A, dobra, Jezu, ja zapomniałem. Boże, jaka ja mam pamięć. Przecież... O, oj! Jest! Byłem lepszy od ciebie. A jeszcze to chcę. O, super. Dobra. A właśnie, ktoś... Ostatnio widziałem, że można też zobaczyć, o właśnie to, ale jeszcze tu gdzieś było... O, dokładnie. I stan psychiczny naszego gracza gdzieś tu jeszcze był. To są takie pamiętniki, to nie jest nam potrzebne. Kurczę, gdzie to było? No dobra, mniejsza, mniejsza o to, ale było coś takiego. Się później ogarnie. Najwyżej. Dobra. Chodźmy, bo kurczę. Jest nienormalne. Co to jest? Nic ciekawego. Nic ciekawego. Nic ciekawego. Dobra. Ale ja cię, jak to wybuchło. Gówno. Dobra. It's locked. Zablokowane. Wow! Wow. Świnia. Świnia opancerzona. Jak nic. Taki głos daje świnia opancerzona. Zapamiętajcie. <laughs> Wiciu, wybacz, na razie nie mogę z tobą zagrać w CS-a. <laughs> Ja tu walczę z życiem. Wow. Kapitan Ameryka chyba się przebił. Jakieś takie okrągłe kółko. Co ja gadam w ogóle? O, zima! A, bo taka mgła po prostu jest. O! Podejrzane, dziwne, krew. Kapie jeszcze krew. Tam jest uchylone! Ja nie chcę iść do uchylonego. Ja chcę tu. I chcę to. I chcę to se zapalić. Dlaczego nie mogę zapalić?
Kurde, jak się zapalało lampę. <laughs> No dobra, nie, tutaj trochę ciężko będzie. Dobra, walić to. Dlaczego lampa? <laughs> Jezu, wtedy ja odpalałem to jak mistrz, a teraz ja nie wiem, jak się odpala lampę naftową. Wiciu, nie mogę. O cholera. Dobra, ładnie mamy coś. O!
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
O cholera.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs.
Dobra.
Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
No dobra, rozumiem, rozumiem. Okej. Czyli to jest jakby cały, no cały, no... Kilka jakby stron tego zamku, to jest rozbudowanie całego zamku i oni, właśnie był dialog, gdzie dokładnie, o super, ja chcę to, a dobra, muszę przejść, gdzie dokładnie szukać i jedna osoba powiedziała, że najlepiej na dole, bo na dole zazwyczaj są te stwory i w ogóle i dlatego możliwe, że tam gdzie był ten śluz, gdzie była ta maź, tam właśnie trzeba iść i tam odkryjemy sekret jakiś. Ale to jest na razie takie przypuszczenie, ale no zobaczymy. O Jezu, katarek. Przepraszam. Wow, to było co tu jest? Wow. Wow! Co się stało? Ja pierdzielę, zawaliło nas, nie! Nigdy nie chciałem tak. Zapal, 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 bo cholera wie. Jezu. Książko, idź sobie. Pięknie. LeBron James. Dobra, o. Wow. Chcesz się schować? Nie. Co? Wow, Daniel, znowu jesteś pijany, nie.
17th May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless.
Okej, okej.
I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus.
Jakaś lawina była. I ziomka te kamienie tak przygniotły jak teraz mnie.
That's when I saw a faint blue shimmer.
Wow, gdzie jesteśmy? I po prostu nie mógł uciec.
My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Myślał, żeby w takiej pułapce. Wow, a gdzie my teraz jesteśmy? Co tu się dzieje?
It was waiting for me.
Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Coś na niego czekało. W ciemnościach. Coś takiego jak to, o. Weźmy.
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Co to jest? Co to jest? O! Jak to zdobył, wszystko się odblokowało u niego.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted.
Po prostu, nie wiem, wszyściutko, wszyściutko już ogarniał.
The voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Amnezja zniknęła. Wow, gdzie... Aha, dobra. Dobre, dobre, dobre. Okej, weźmy to. Mi się podoba mi się ten silnik, na którym ciśnie ta gra, bo... O! Mogę sobie przesuwać książkę! Wyleć! Dobra, nie, ja cię wyjmę. O. <laughs> Dobra, mniejsza. Co tutaj mamy? Tutaj mamy kolejną książkę. Nieważne. Kolejną. Nieważne. Ja żartuję, książki są ważne. Kłamię. Dobra. <laughs> Fajnie, super, ekstra. Tylko po prostu czuję, że zaraz coś tu będzie. Cały czas to mówię, ale właśnie ta gra trzyma w napięciu. Ona po prostu nie chce pokazać, kiedy coś się stanie. To ma być moment. Chwila, tak samo jak z tym wazonem. Wazonem, co ja mówię, z tym posążkiem takim. Dobra. Ciekawe. Jest naprawdę bogato wystrojony. Tutaj jakiś fortepian, tutaj krzesełko. <laughs> No. O! O! Nawet możemy sobie otwierać, zamykać. Ja chcę mieć zamknięte, bo kurz naleci. Nie chcę kurzu. Dobra, jest, jest. Dobra. Weźmy, zapalmy. Musimy oszczędnie z tym, no ale nie chcę, żeby znowu się jakieś te... O, co to jest? Aha, dobra. <laughs> Fire, bitch! Dobra. Zamknąć, otworzyć. Nieważne. Nieważne. Dobra. Ale co teraz? Co teraz? Not break. O, dobra, o, super. Trzeba było kilka razy. Okej. O, cholera.
You have to be swift when you activate the first one.
To mi się nie podoba.
You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Daniel ma taki głos troszeczkę taki, takiego zgretka, a ten ziomuś go tak jakby uczy. Możliwe, że moja teoria nie była prawdziwa, może to była jeszcze jakaś druga osoba. Nie, niekoniecznie, że to wszystko jest Daniel. Tutaj ktoś, on ma jakoś towarzysza na pewno. Dobra. No, teraz zadziałałaś! Kiedy cię potrzebowałem, nie zadziałałaś. Jak mogłaś. Zdradziłaś mnie. Dobra. Szukajmy, tutaj na półkach coś musi być. Dobra. Książka. O! O, tu coś było, ale ktoś to zniszczył. Czekajcie, a... Oj, przepraszam. Wow! Dobrze! <laughs> Dobra. <laughs> Super, ekstra. Another region rich with lore as told. A, dobra, dobra. Zbierajmy te kartki, może się przydadzą zawsze. Dobra. <laughs> Okej, dobrze. Tutaj. It won't open, it's locked. Nie chce się otworzyć, nie otworzy się, jest zablokowane. Dobra. Fuh. No nic, moi drodzy, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Na pewno, <laughs> na pewno w trzecim jak nic coś tam wyskoczy, bo już po prostu... A, dobra, latarnia mi... Jest, za długo trzymam lampę. <laughs> Lepiej tak zrobię. Na pewno już w trzecim odcinku będzie... Na pewno już coś tam wyskoczy jak nic, bo już gra nam zaczęła tak przyswajać do tego, że jednym razem coś tam strzeli, coś wybuchnie. Fajnie, fajnie. <laughs> Jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej. Myślę, że wy też. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Amnezji, oczywiście lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie filmik znajomym, rodzicom, <laughs> wszystkim praktycznie. Zapraszam również na linki w opisie, mianowicie na mój fanpage na Facebooku i jeszcze na moją grupę Steam, Załoga Oteletyka. No i to w sumie tyle. <laughs> Zapraszam. No to czekam na wasze lajki, na wasze komentarze. Cześć, cześć, czołem, trzymajcie się, na razie.